I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities.
Jeszcze raz.
I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep.
Południa. Moja ojczyzna.
Chcę, żebym wskazała ci drogę, skierowała w dobrą stronę. Nie. Bądźmy tu przez chwilę razem. W zagubieniu.
Dobrze, częściowo wyjaśniłaś sytuację, ale co robiliście tutaj z Sokołowem?
Staruszek kochał Karnakę, ale zwęszył ślad konspiracji związanej ze zmorą korony. Chciał cię ostrzec.
Są informacje o rosnących napięciach. Korupcja, uliczna przemoc. Takie rzeczy się zdarzają i zwykle zajmują się nimi miejscowe władze.
Nowy Duke zaniedbywał obowiązki, a Sokołow doszedł do wniosku, że to on może przewodzić konspiracji. Wrócił wprost zszokowany, a jeśli znasz jego opowiastki, to wiesz, że to rzadka sytuacja. Zamierzaliśmy ruszyć do Dunwall, ale coś się stało.
Zmora korony.
Tak, włas nagle odskoczył, a Sokołow zaczął wrzeszczeć. Zdołałam tylko dojrzeć, że ktoś niósł go po pokładzie. Ścigałam ich jak długo mogłam, do Instytutu Addermire. Prowadzi go alchemiczka Hypatia. Może Duke wykorzystuje jej pacjenta jako zmorę korony.
Kiedyś Addermire był leczniczym solarium. Dostanę się tam i wyeliminuję zmorę korony. Może alchemiczka zechce współpracować? A może nie. Tak czy inaczej spróbuję się też zorientować w losie Sokołowa.
Życzyłabym ci szczęścia, ale to może nie wystarczyć. Jak skończysz z instytutem, zajmij się wieżą strażniczą. Gdy padnie, podpłynę łodzią. Daj znać, to podpłyniemy do brzegu łupiną. Mogę cię już wysadzić w dokach?
Jestem gotów. Pewnie sporo się pozmieniało w moim starym mieście.
No to ruszajmy.
Jeszcze raz, stary druhu.
Podróż do Addermire łodzią odpada z powodu ochrony. Najwyższa straż stacjonuje w wieży. Rusz lądem przez stację kolejową. Stary Duke Serkonos całymi dekadami pracował nad rozbudową Karnaki. Gdy zastąpił go Luca Abele, zaczął doić miasto z bogactw tak szybko, jak tylko potrafił. Orgie trwające po tydzień uczty.
Pamiętam starego Duke'a Teodanisa. Był dobrym człowiekiem.
Uważaj po drodze do Addermire. Duke oddał miasto w ręce Najwyższej Straży. Atakują obcych bez ostrzeżenia.
Potrafię o siebie zadbać.
To niezłe miejsce. Dotrzyj do Addermire. Załatw zmorę korony i dowiedz się, dokąd zabrali Sokołowa. Alchemiczka Hypatia spróbuje ci pomóc. Sokołow ją lubi.
Do zobaczenia w Addermire. Tylko poczekaj z podpłynięciem do momentu, aż uciszę strażników w wieży.
Widać już Addermire.
Żeby tak cierpieć.
No dobrze. Może jeszcze trochę.
Najwyraźniej czeka.
Chcę dostać czynsz w Podlinie?
Dobra myśl. Podpalą nam coś z konfiskaty.
No, a wtedy upłynnimy to na innym okręcie po okazyjnej cenie i podzielimy się po równo.
Dobra, tylko nagle o mnie nie zapomnij.
Idziemy po piwo? Jasna sprawa. Nadal jesz mięso? Przy tych wszystkich krwiogzach to chyba mało bez.